Innovation is great, uh, Great Britain and uh, CeBIT.
Innowacje w Wielkiej Brytanii oraz CeBIT. Innowacje to przede wszystkim małe przedsiębiorstwa.
And innovation is about uh, small companies.
Chcielibyśmy dowiedzieć się, w jaki sposób Wielka Brytania promuje małe, innowacyjne przedsiębiorstwa.
Uh, we would like to know uh, how the U K is promoting small innovative businesses.
The way we want to promote our businesses in the U K are to show like CeBIT as being partner country.
Chcemy promować przedsiębiorstwa w Wielkiej Brytanii poprzez status państwa partnerskiego CeBIT.
We know Poland were a partner country last year.
W ubiegłym roku krajem partnerskim była Polska.
You set the bar very high for us, but we needed to do something spectacular this year.
Uważamy, że ustanowiliście poprzeczkę bardzo wysoko, więc musieliśmy zrobić coś spektakularnego w tym roku.
So, of course, we had our Prime Minister here, and his message was very clear. It's about the importance of, of what we in the U K can produce, about innovative companies.
Targi odwiedził nasz premier. Jego przesłanie było bardzo wyraźne.
So we have large companies here at CeBIT, large companies like Vodafone, like B T, like Sophos.
Chodziło o to, by Wielka Brytania informowała o swoich innowacyjnych przedsiębiorstwach. Na CeBIT obecne są nasze duże firmy, takie jak Vodafone, B T oraz Sophos.
But really the focus has been about small companies. We have a hundred and thirty small innovative companies exhibiting at the show, which is more than three times as many as we had last year.
Jednak skupiamy się na małych przedsiębiorstwach. Na CeBIT jest sto trzydzieści małych, innowacyjnych firm z Wielkiej Brytanii, czyli trzy razy tyle, ile mieliśmy w ubiegłym roku.
Uh, and we want to showcase those companies and the range of products that they offer.
Uh, how do you find uh, the experience of the last couple of days?
Jakie są wasze doświadczenia ostatnich paru dni? Czy jest duże zainteresowanie ze strony potencjalnych inwestorów oraz klientów?
Uh, is there a lot of interest from uh, prospective investors, clients?
The CeBIT began for us with the media crawling all over our stands, wanting to write stories about our companies.
CeBIT rozpoczął się dla nas medialnym oblężeniem. Dziennikarze byli wszędzie i chcieli pisać o naszych przedsiębiorstwach.
But what's important to us is not just media coverage, it's about business.
Jednak oprócz medialnego szumu istotny jest dla nas biznes.
And, and the companies exhibiting here have told us how much business has been taking place.
Firmy informują nas o tym i są bardzo zadowolone.
They're very happy.
Jedna z nich, IonCore, firma zajmująca się drukiem trzy D, sprzedała w jeden dzień produkty o wartości stu tysięcy euro.
One company called IonCore, who do three D printing, sold a hundred thousand euros worth of products just in one day. That's the sort of impact we want to have immediately.
Tego rodzaju rezultaty chcemy mieć natychmiast.
But it's not just about what companies sell, it's about potential collaborations.
Nie chodzi tylko o to, co firmy sprzedają, chodzi o potencjalną współpracę.
Some of the innovative companies have told us of business deals they're doing, not just with German companies, but companies from around the world, which may not yield fruit this week, but will over the next weeks and months.
Wiele firm informuje nas o nawiązanej współpracy. To kontakty nie tylko z firmami niemieckimi, ale również z firmami z całego świata. Czy masz jakieś rekomendacje dla małych firm w Wielkiej Brytanii, ale również w Polsce i innych krajach?
Um, a recommendation for uh, small companies uh, in the U K, but also in Poland and other countries, uh, come to fairs like this?
Odwiedzać targi takie jak CeBIT?
Trade fairs like CeBIT are hugely important to small companies.
Warto przyjeżdżać na takie targi.
It's, it's a shop window.
Mają one ogromne znaczenie dla małych firm.
You spend one week and you can have hundreds of people passing by your door.
To swego rodzaju witryna sklepowa. W ciągu jednego tygodnia setki ludzi przechodzą obok twojego stoiska.
And even with the power of social media and the power of the internet, there's still nothing like face-to-face, even in the I T sector.
Mimo potencjału mediów społecznościowych, siły internetu, nadal nic nie jest tak dobre jak osobiste spotkania.
So we really believe that trade fairs can create real opportunities for companies, particularly, as you know, in Poland, when you're a partner country.
Uważamy, że targi mogą tworzyć szanse dla firm kraju partnerskiego.
Thank you very much.
Thank you.